Jakby pani oceniła wyniki tegorocznych maturzystów?
Tegoroczni maturzyści myślę, że osiągnęli duże sukcesy, kończąc szkołę w klasach, które kończą szkołę wśród uczniów. Są uczniowie z bardzo wysokimi średnimi, powyżej 5 średnią osiągnęli. Są także uczniowie, którzy mieli średnią powyżej 4,75 i otrzymali świadectwo z czerwonym paskiem. Jest dużo uczniów, których średnia wyniosła powyżej 4,5 i powyżej 4 i oni zostali również uhonorowani dyplomami. Najlepsi uczniowie otrzymali od nas pamiątkowe książki, a ich rodzice otrzymali listy gratulacyjne w podziękowaniu za tak wspaniałą pomoc w wychowaniu swoich dzieci i za dobrą współpracę właśnie ze szkołą. Ale myślę, że wszyscy wspaniale się spisali, ponieważ ukończyli szkołę. Większość z nich w zasadzie nieliczne są osoby, które jeszcze będą podchodziły do poprawki z jednego egzaminu zawodowego. Generalnie większość z nich posiada już dyplomy technika w wybranym przez siebie zawodzie. No i w tej chwili czekają ich matury, szykują się do egzaminu dojrzałości. Myślę, że wszyscy jesteśmy bardzo zadowoleni z osiągnięć naszych uczniów, ponieważ była to grupa młodzieży bardzo aktywnej, uczestniczącej w życiu szkoły w wielu dziedzinach. To wspaniali sportowcy, którzy też zostali uhonorowani statuetkami pamiątkowymi. To są uczniowie, którzy rozwijali naszą samorządność poprzez działalność samorządu uczniowskiego, także tutaj uczestnictwo w Radzie naszego miasta. Też są uczniowie, którzy wykazywali i rozwijali i własne zainteresowania humanistyczne, uczestnicząc w działaniu koła recytatorsko-teatralnego. Bardzo wielu mieliśmy w tej grupie młodzieży wolontariuszy, krwiodawców, czyli osób, które naprawdę działały na rzecz naszego tutaj środowiska. Była to młodzież zaangażowana, uczestnicząca w różnych uroczystościach szkolnych, lokalnych i myślę, że zawsze mogliśmy na nich liczyć. Wspaniali absolwenci.
Ale jest taki żal, jeżeli chodzi o, że to już jakby ostatnie dni, o rozstanie, że maturzyści odchodzą?
To znaczy, zawsze jest taki żal, prawda, ponieważ akurat tych wszystkich uczniów znam od pierwszej klasy. Prowadziłam w klasach właśnie zajęcia z młodzieżą w klasie pierwszej i drugiej, także widzę, jakim przemianom ulegli przez okres 4 lat pobytu w szkole, jak wydorośleli, jak bardzo się zmienili, jak bardzo spoważnieli, jak Mają już własne plany, ambicje, marzenia. Cieszymy się z tego, a jednocześnie szkoda się z nimi rozstawać, bo jest to i kawałek historii, kawałek naszego serca, kawałek takiej wspólnej rzeczywistości, którą przeżywaliśmy w murach szkoły.
A następne spotkanie 6 maja.
Tak, spotykamy się 6 maja. 70 właśnie naszych absolwentów tegorocznych przystępuje do egzaminu maturalnego i trzymamy za nich kciuki. Mam nadzieję, że wszystkim im będę mogła wydać świadectwa dojrzałości. Taką mam nadzieję i myślę, że uda się. Są przygotowani, mieli dużo zajęć, nauczyciele wkładali dużo pracy właśnie tutaj z młodzieżą w przygotowanie do egzaminu dojrzałości, bo jest to dla nich bardzo ważny moment w życiu i dający dalsze możliwości, tak, rozwoju, dalszego kształcenia i zdobycia coraz wyższej pozycji.